Starostwo Powiatowe w Gnieźnie wyłoniło wykonawcę projektu przebudowy Ronda Gnieźnieńskich Olimpijczyków. Przetarg na to zadanie wygrał oferent, który wycenił tę pracę na 280 tysięcy złotych.
Powiatowy Zarząd Dróg wybrał wykonawcę dokumentacji na przygotowanie dokumentacji na rondo Olimpijczyków. Jest to pierwszy etap naszych prac, to znaczy posiadając dokumentację możemy oszacować kwotę, którą trzeba zabezpieczyć i potem zrobić przetarg i wykonać to rondo. Procedura oczywiście długo trwała, bo sama dokumentacja będzie trwała 11 miesięcy, a więc jest to połowa roku przyszłego, potem dalsze działania. Natomiast chcę powiedzieć, że dla mnie jest to bardzo istotna i jedna z pierwszych moich decyzji, dlatego że to też trzeba wyjaśnić, to rondo jest własnością Starostwa Powiatowego dopiero od końca zeszłego roku. Wcześniej to starostwo nie było zarządcą tejże drogi, tego ronda, było to w gestii dróg wojewódzkich. W momencie, kiedy my staliśmy się właścicielami, a więc pod koniec zeszłego roku, tak jak powiedziałem, jedna z pierwszych moich decyzji, przystępujemy do opracowania dokumentacji. Z gotową dokumentacją przystępujemy do realizacji. Oczywiście dzisiaj nie wiedząc i nie znając jeszcze konkretnej kwoty, wiemy tylko jedno, że będziemy ubiegać się o środki zewnętrzne, albo w ramach funduszy lokalnych, drogowych, tych naszych krajowych, albo w ramach funduszy unijnych, ale uważam, że w tej kadencji to rondo musi powstać.
Tymczasowe rondo Gnieźnieńskich Olimpijczyków to przede wszystkim zbieg ulicy Witkowskiej, Wrzesińskiej, czyli drogi powiatowej, ale także Polnej, Składowej i bezpośrednio zjazdu z wiaduktu księdza Popiełuszki. Oczywiście to jest bardzo ważne przedsięwzięcie, pomijając to, że dzisiaj wizualizacja tego miejsca akurat w najmniejszym stopniu no nie daje nam akurat najmniejszej satysfakcji, zadowolenia. Aczkolwiek mimo to, że stworzenie nawet ronda tymczasowego dzisiaj jednak to poprawiło w sposób znaczny tą komunikację w tym miejscu. Niemniej jednak jest to miejsce wlotowe od ulicy Wrzesińskiej. To jest o tyle też ważne, że droga Wrzesińska na odcinku krajowym od Czeluścina do ronda przy ulicy Kostrzewskiego jest planowana w przebudowie. I tutaj z tego co wiem, to dokumentacja już jest na zaawansowanym etapie, a więc no, wypadałoby, aby ciąg dalszy od ronda Kostrzewskiego już w kierunku tymczasowego ronda Gnieźnieńskich Olimpijczyków było docelowym działaniem, także poprawiającym wizualność miejsca ulicy Wrzesińskiej i już bezpośrednio samo rondo. Tak jak już pan starosta powiedział, ten okres 11 miesięcy dopiero wtedy wskaże poziom zapotrzebowania na środki finansowe, aby tą inwestycję można było zrealizować. Dodajmy do tego, że Zabezpieczenie środków finansowych czy możliwość pozyskania środków zewnętrznych to też jeszcze nie całkowicie załatwia sprawę, bo no to jest ogromne przedsięwzięcie, a więc musimy jeszcze znaleźć wykonawców, którzy za określone środki finansowe to rondo wykonają. Natomiast niemniej jednak jesteśmy przekonani, że po tych kilkunastu latach przejęcie jesienią ubiegłego roku ronda i rozpoczęcie działań związanych najpierw z opracowaniem dokumentacji projektowej i to, co starosta powiedział, byśmy chcieli, aby w jak najszybszym czasie, zaraz będąc w posiadaniu tej dokumentacji, mogli podjąć wszelkie działania, aby starać się o środki zewnętrzne, aby jednym z partnerów głównych przy realizacji tej inwestycji było także miasto Gniezno i abyśmy mogli mieszkańcom przedstawić także w międzyczasie wizualizację tego miejsca, bo z tego, co rozmawialiśmy akurat z panem projektantem, to w trakcie opracowania będziemy mieli wizualizację, czyli koncepcję, jak to rondo miałoby wyglądać, a więc opinia publiczna także zostanie w tym zakresie poinformowana.
Projekt będzie zawierał różne przebudowy pod ziemią i nowe naziemne rozwiązania.
To jest przede wszystkim praca kilku albo kilkunastu osób, ponieważ na początek trzeba przygotować mapę do celów projektowych, musimy określić, jaki teren mamy do dyspozycji, ile potrzebujemy ewentualnie dodatkowej przestrzeni, żeby móc zaprojektować docelowe rondo. Następnie trzeba wystąpić do wszystkich właścicieli sieci, które tam się znajdują, z prośbą o wydanie warunków technicznych, czyli określenie, w jakim zakresie należy te sieci przebudować, aby można było zaprojektować tam bezpiecznie obiekt. No i później cała dokumentacja, materiały przetargowe, czyli kosztorysy, określenie wartości inwestycji, specyfikacje techniczne. Musimy pamiętać o tym, że przebudowując infrastrukturę drogową, zawsze pod drogą mamy sieci. Myślę tutaj o takich sieciach jak kanalizacja deszczowa, sanitarna, wodociąg, gaz, ciepłociąg i światłowody na przykład. I teraz tworząc nowy obiekt, który będzie troszeczkę większy od tego, który mamy w tej chwili, wiadomo, że tym obrysem naszej tarczy ronda wyjdziemy poza zakres pewnego istniejącego, że tak powiem, szlaku komunikacyjnego. I w tym momencie wszystkie te sieci, które są pod spodem, może nie wszystkie, ale większość z nich może podlegać przebudowie albo będzie wymagała przebudowy tak, aby nie trzeba było na przykład w przypadku jakiejś awarii albo prac remontowych zatrzymywać ruchu na rondzie, więc trzeba je w taki sposób umiejscowić, aby był dostęp do nich dosyć prosty i łatwy. Później na etapie eksploatacyjnym. Są rzeczy, których powiedzmy nie widać, jeżdżąc na co dzień po drogach, po rondach, natomiast to są prace, które należy wykonać. I tutaj, ponieważ tych sieci jest bardzo dużo, bo to jest centrum miasta zasadniczo, dlatego te uzgodnienia i opracowania tych projektów branżowych, to wszystko powoduje na wydłużenie czasu. Oprócz tego Są cały szereg innych uzgodnień, które musimy poczynić. Mamy dwóch zarządców drogi, z którymi musimy ten projekt uzgodnić. Jest jeszcze Wojewódzki Konserwator Zabytków, który też pewnie będzie tam musiał zostać poinformowany o tym, co zamierzamy zrobić. Także ta praca niestety jest pracą czasochłonną. Samo wykonanie projektu to jest jak gdyby część, natomiast uzyskanie wszystkich niezbędnych uzgodnień, pozwoleń to jest jak gdyby druga dodatkowa część, którą należy wykonać.
Rondo jest bardzo ważne, dlatego że uspokaja ruch z południowej części miasta, to znaczy z ulicy Witkowskiej i Wrzesińskiej, ale ruch lokalny. Wcześniej miasto wybudowało przecież ulicę Osiniec, która kieruje pod trzema mostami ruch ciężki, czy to przez południową obwodnicę miasta Gniezna, więc my mówimy dzisiaj o rondzie, które ma zabezpieczać ruch lokalny przez przepust przez wiadukt. I myślę, że również nasi olimpijczycy zasługują na uhonorowanie poprzez takie rondo, które będzie z prawdziwego zdarzenia. Myślę, że zadbamy również o to, aby stosowna informacja o gnieźnieńskich olimpijczykach znalazła się przy rondzie, tak aby każdy mógł o tym też poczytać.
Rondo na przebudowę musi poczekać co najmniej do 2026 roku. Inwestycja może kosztować w granicach 3-4 milionów złotych.